Z roku na rok, przyznam szczerze, targi są coraz to doskonalsze. Może też dzięki temu, że organizujemy to w partnerstwie i ciągle włączanie się naszych partnerów w organizację targów polepsza ich jakość. Oni też działają w celu pozyskania tutaj, prawda, pracodawców, którzy do nas przybywają i też z tego tytułu mamy więcej ofert pracy. Tych ofert pracy tym razem mamy ponad tysiąc trzysta. Są to oczywiście oferty z całej, z całego naszego regionu, również i w Polsce, i za granicą, ale tych ofert, które tutaj na miejscu, prawda, oferują nasi pracodawcy, jest około sto pięćdziesiąt, więc nie jest to też mała liczba. No i osoby, które chcą się zainteresować zdobyciem pracy, nie muszą wędrować po całym powiecie, prawda, nie po okolicy, tylko tutaj na miejscu mogą rozmawiać bezpośrednio z pracodawcami, przedstawiać swoje możliwości, dopytywać o ich plany rozwojowe, no, o ich ewentualną możliwość zwiększenia swoich kwalifikacji. Tym bardziej, że jest sporo tutaj jednostek edukacyjnych, które mogą tym wspierać. My również w urzędzie dysponujemy środkami finansowymi na cele szkoleniowe, więc możemy uzupełniać, pomóc w uzupełnieniu tych, tych kwalifikacji, których być może tutaj pracodawcy oczekują.
No, bardzo się cieszymy, że tylu wystawców zdecydowało się na, na tegoroczne targi, bo mamy osiemdziesiąt osiem, nie tylko pracodawcy, firmy, ale też między innymi szkoły, no, które są akurat przed akurat naborami, czy to szkoły ponadgimnazjalne, czy też szkoły wyższe. Tutaj faktycznie, no w tym roku akurat może faktycznie więcej szkół, ale to też ze względu na to, że każda szkoła walczy o nabór. Demografia jest nieubłagalna i, i też szkoły próbują docierać do takich targów. No, konwencja jest odwrócona, ale z drugiej strony to, to są to też między innymi targi edukacyjne, także też nie ma się co dziwić.
Prezentujemy ofertę naszych kierunków, które, które prowadzimy na studiach stacjonarnych, jak też studia podyplomowe, szeroka nasza oferta studiów podyplomowych, którą dzisiaj tutaj też prezentujemy. Wszystkie nasze kierunki, te podstawowe, które u nas na uczelni prowadzimy, to są tak, tak kierunki praktyczne. Zapraszamy wszystkich do studiowania na naszej uczelni. No, bardzo duże zainteresowanie, bardzo duże, ludzie pytają, ludzie się interesują, dlatego że my też przedstawiamy ofertę dla ludzi w każdym wieku, czyli u nas można studiować, powiedzmy, po zdaniu matury w zasadzie no w każdym wieku, nawet na emeryturze można przyjść do nas i studiować, chętnie wszystkich zapraszamy. Tak jak mówiłem, te ciekawe kierunki, myślę, że każdy sobie znajdzie jakiś coś dla siebie, coś specjalnego, coś fajnego.
Poszukujemy przede wszystkim pracowników na stanowiska produkcyjne. Tutaj mówię o specyfice rynku lokalnego w Nowej Dębie. Zorientowani jesteśmy na operatorów, na operatorów technicznych, na mechaników, stanowiska typowo techniczne.
Ale aczkolwiek bardzo nas też interesują osoby po studiach kierunkowych, chemicznych, biologicznych, farmaceutycznych, specjalnie do działu kontroli jakości, zapewnienia jakości. Także zachęcam wszystkich otwarcie do śledzenia naszych stron internetowych, naszych ofert, które bieżąco aktualizujemy, do bezpośredniego kontaktu z nami. Na pewno dla każdego się znajdzie ciekawa praca.
Przyjechaliśmy z ofertami e, przedstawicieli handlowych, poszukujemy e, sprzedawca, doradca klienta, zarówno do salonów techniki, jak i e, w D A O w Tarnobrzegu, e, specjalistę do obsługi sklepu internetowego i przedstawiciela handlowego. Kilka C V już mamy osób takich konkretnych. No zobaczymy, jak będzie dalej.
Przyjechaliśmy dzisiaj, żeby zaprezentować naszą ofertę pracy. Jesteśmy dużym zakładem prężnie rozwijającym się, zatrudniamy około dwa i pół tysiąca osób. Jesteśmy zakładem produkcyjnym, oferujemy ciekawą pracę na różnych poziomach, że tak powiem, dlatego że oferujemy stanowiska zarówno pracowników fizycznych, jak i, jak i umysłowych. Jeśli chodzi o stanowiska umysłowe, to, są, to jest dział prężnie rozwijający się dział inżynieringu, dział finansów, również dział, stanowiska produkcyjne. Tutaj mam na myśli operatorów obrabiarek skrawających i bardzo mile widzianych odlewników. Jeśli chodzi o zainteresowanie zwiedzających, dosyć duże. No tutaj trzeba by podzielić rzeczywiście pracowników, kandydatów na pracowników, jakie, jakie jest ich zainteresowanie, jakie są ich oczekiwania, tak właściwie, jeśli chodzi o pracę. Mamy dużo pytań, jeśli chodzi o stanowiska produkcyjne, czyli operatorów obrabiarek skrawających. Ja myślę, że tutaj szkolnictwo zawodowe bierze górę i rzeczywiście mamy coraz więcej kandydatów wykształconych, wykwalifikowanych. Natomiast jeśli chodzi o wyższe ambicje, że tak powiem, stanowiska umysłowe, no tutaj akurat w naszym regionie ciężko jest o absolwentów takich kierunków. Ciężko trochę z znajomością języków, a niestety no, na takich stanowiskach wymagamy biegłej znajomości przynajmniej języka angielskiego, także tutaj jest może trochę gorzej.
W tej chwili bezrobocie nam znacząco spadło. Mamy w tej chwili pięć tysięcy dwieście osób zarejestrowanych w naszych, naszej ewidencji. Przy czym jest to taki spadek w odniesieniu do analogicznego okresu roku ubiegłego, bo wówczas mieliśmy ponad sześć tysięcy osób, także prawie o dziewięćset osób w porównaniu z rokiem ubiegłym nam to bezrobocie spadło, więc jednak sporo, prawda? Również zmniejszyła się stopa bezrobocia i ta stopa bezrobocia jest dużo niższa niż, niż w roku ubiegłym, ale no niestety jest ona wyższa niż na przykład w końcówce roku. Ale to jest też jeszcze jakby pokłosie tych rejestracji osób, które zakończyły prace sezonowe zimą, prawda, zarejestrowały się u nas dopiero w styczniu, w lutym i one, i te statystyki na koniec teraz jakby marca wykazują obecność tych osób jeszcze w naszej ewidencji. Mam nadzieję, że teraz, kiedy ruszą również i prace sezonowe, Że kiedy już wchodzą nowe środki finansowe, które już uruchom-, uruchamiamy, uruchamiamy, bo tych środków mamy już blisko jedenaście milionów, więc one w tej chwili też na pewno zaowocują dodatkowym spadkiem, y, y, osób bezrobotnych, czyli wzrostem, wzrostem bezrobocia. Także nie jesteśmy tutaj w jakimś, prawda, y, tyle y, regionu, wręcz przeciwnie, y, tak po środku plasujemy się, jeśli chodzi o, o, o te wskaźniki.